Proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością.
czternastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Jan Paweł drugi podpisuje encyklikę Fides et Ratio. Dlaczego papież chciał się zająć tematem relacji między wiarą i rozumem, między tymi dwoma typami poznania? Warto wspomnieć o trzech rzeczach. O pierwszej on sam pisze. Mówi o tym, że poszukiwanie prawdy jest zagrożone przez postmodernizm. Mówi o tym, że dzisiaj każdy ma swoją prawdę i traktuje się te prawdy jako równoważne. Tymczasem on chce dążyć do tego, by prawda była traktowana jako coś obiektywnego i w tej debacie chce zabrać głos. Po drugie, chce zabrać głos w jeszcze jednej debacie historycznej o rolę rozumu w teologii. Mamy tutaj w historii dwa stanowiska. Z jednej strony to wiązane chociażby z mnichem ze średniowiecza, z Piotrem Damianim, który twierdzi, że nasz rozum jest tak bardzo zepsuty przez grzech pierworodny, że absolutnie nic o Bogu nie może powiedzieć, dlatego należy odrzucać rozumowe poznanie wiary. A z drugiej strony mamy takiego mnicha jak Anselm z Canterbury, który twierdzi, że im lepiej coś rozumiem, tym głębiej wierzę. Jan Paweł drugi sytuuje się tym dokumentem po stronie Anselma, po stronie tych, którzy rozum traktują poważnie, którzy mają do niego zaufanie. No i warto wspomnieć o jeszcze jednej sprawie, o takim osobistym kontekście Jana Pawła drugiego. On sam jest filozofem, kocha ludzi nauki, spotyka się z nimi w Castel Gandolfo i przez to buduje swoją wrażliwość na osiągnięcia innych nauk. Chce eliminować te konflikty, które w głowach tych naukowców, wierzących naukowców mogą się rodzić. Sama encyklika jest bardzo obszerna, składa się ze wstępu i z siedmiu rozdziałów. We wstępie Jan Paweł drugi pisze o tym, że jeśli próbujemy poznawać świat, próbujemy poznawać siebie, to z jednej strony zdobywamy wiedzę, ale też na pewnym etapie stawiamy sobie pytanie, dlaczego to tak wygląda? Pytanie o sens. No i dalej w kolejnych rozdziałach buduje konsekwencje tego pytania. A więc mówi o tym, że Pan Bóg, dając nam objawienie, z jednej strony chce, byśmy Mu zaufali, byśmy to objawienie przyjęli, jak przyjmuje się autorytety, ale z drugiej strony te prawdy, które do nas docierają, prawdy wiary, Mają taki potencjał, że możemy rozumem ciągle je zgłębiać, ciągle dowiadywać się z nich czegoś nowego, że to takie ziarenka, które my za pomocą naszego rozumu możemy ciągle rozwijać. Mistrzem dla Jana Pawła drugiego w takim podejściu był święty Tomasz z Akwinu. Święty Tomasz, który budując wielką teologię, czerpał z filozofii, czerpał z myśli arabskiej, czerpał z myśli żydowskiej i nie kłóciło mu się to wszystko, ale był w stanie stworzyć wspaniały system. Za Tomaszem z Akwinu powinni postępować dzisiejsi teolodzy. Jan Paweł drugi napisał, że wielkim dramatem Kościoła byłby antyintelektualizm, a więc odrzucenie wartości rozumu w świecie wiary. Kościół nigdy nie opowiadał się za żadnym nurtem filozoficznym jako tym jedynym możliwym. Jan Paweł drugi napisał, że jest możliwy pewien pluralizm w filozofii, pod jednym jednak warunkiem, że filozofie, z których czerpiemy, będą dążyły do prawdy, a nie będą tylko i wyłącznie jałową zabawą samymi instrumentami naszego umysłu. Co dzisiaj z tej encykliki jest istotne? Wydaje się, że na poziomie relacji nauka-wiara wszystko, ale chciałbym zwrócić uwagę szczególnie na jedną sprawę. Nowy ateizm, ruch, który rozwija się od początku dwudziestego pierwszego wieku, mówi, że każdy człowiek powinien wybrać między mitami związanymi z jego religijnością, a prawdami dobrze potwierdzonymi przez nauki empiryczne. Według encykliki Jana Pawła drugiego taka alternatywa jest niedopuszczalna. Dla ludzi wierzących jest tylko jedno źródło prawdy, a rozum i wiara to dwie drogi, którymi w stronę tej prawdy zmierzamy. Jeśli tam jest jakiś konflikt, to nie znaczy, że trzeba wybrać tylko jedną drogę, ale tak bardzo przemyśleć kwestię wiary i tak bardzo spojrzeć na interpretację nauki, by te konflikty zostały wyeliminowane.